O. Mam dwa pakiety 14S3P. Każdy składa się z dwóch pakietów 7S3P połączonych szeregowo przy pomocy takiego adaptera. Są na ogniwach 2000 Ah, czyli nominalnie każdy taki podwójny pakiet powinien mieć 300 Wh, natomiast już zacząłem odczuwać poważny spadek pojemności i wydajności. Dlatego planuję rozpakietować to, odzyskać najlepsze ogniwa i zrobić pakiet 13S5P w obudowie Silverfish. Tutaj, żeby chronić te pakiety i żeby się nie rozjeżdżały, to była zrobiona obudowa. Dodatkowo z kątownika mocowanie do ramy. Dzięki temu mam system mocowań kompatybilny właśnie z obudowami Silverfish. No, natomiast, tak jak wspominałem już, odczuwalny jest spadek wydajności, czyli żeby znaleźć słabsze ogniwa i tak trzeba było to rozpakietować, a mam kilka baterii tych Silverfish, no to dążę do standardu. Tak wygląda oryginalnie pakiet. Trzeba uważać, żeby nie zewrzeć nigdzie plusów z minusami. Dość ciekawie wygląda BMS z czujnikiem temperatury.
Z moich dotychczasowych doświadczeń najskuteczniejsze depakietowanie jest polega na odrywaniu. O tym mówiłem, żeby nie zewrzeć plusa i minusa. Jeszcze bardziej ręce będą mi się trzęsły. Nie wiem, czy te koszulki są sklejane, czy same się wulkanizują. No dobrze. Tym razem poszło ładnie, bez zwarcia. Do tej pory rozdzielałem ogniwa nożem i byłem zdziwiony, że od czasu do czasu jednak to coś zaiskrzyło. Mimo że tu mamy minus i tu mamy minus. No ale minus tej sekcji jest połączony z plusem tej sekcji. Czyli jak zewrę minus ten i ten, no to tak jakbym tutaj zrobił zwarcie między plusem a minusem, także następuje iskrzenie. O ile przy rozdzielaniu tylko się ścinało folię z jednej baterii, z jednego ogniwa, a drugie było nieruszone, to wszystko było ok. Dlatego najlepiej mieć albo jakiś nóż ceramiczny, albo jednak używać narzędzi z tworzywa. Takie coś będzie bezpieczniejsze.
Następny krok to szlifowanie zgrzewów. Ja tutaj mam taką szlifierkę akumulatorową. Dorobiłem sobie adapter właśnie na ogniwa 18650. I wszystko śmiga, bo oryginalna bateria to była niklowo-kadmowa i to już nie działała dobrze. Do tego taki frez, takie narzędzie i jedziemy. W czasie jak będę szlifował ogniwa, to tu już będę testował. Dobra, test. 4,19, pakiet był naładowany. No to nawet 4,22. Test. 4,22 też test. 4,22 test. Ogniwa obieramy ze starych koszulek i będziemy pakować w nowe. Przy okazji pamiętając o tych pierścieniach izolacyjnych. Ogniwo wkładamy mniej więcej po środku koszulki.
Pierwsze dwa pakiety zostały rozłożone, przetestowane, założone nowe koszulki termokurczliwe. Tutaj podstawowy wniosek z depakietowania jest taki, żeby nie używać metalowych narzędzi póki do rozdzielania ogniw, póki są ze sobą połączone szeregowo, bo można zrobić zwarcie. Teraz będę rozpakietował. Okazało się, że ogniwa z jednego pakietu, z jednej sekcji miały o połowę mniejszą pojemność, czyli niecała 1 amperogodzina, podczas gdy nominał jest 2 amperogodziny, a te w czerwonych koszulkach pokazywały powyżej 2,2 amperogodziny. Dobra, w dwóch pakietach miałem ogniwa nominalnie 2 amperogodziny, ale wiele z nich miało pod 2,2 i 3 ogniwa miały dużo mniejszą pojemność, około 0,8 amperogodziny.
Natomiast w dwóch pakietach miałem takie ogniwa teoretycznie większe, bo 2200 mAh, no ale tutaj część była poniżej 2 Ah, część powyżej, a dodatkowo z czasem spadało im napięcie. No ale tutaj zmiksowałem wszystko i teraz będę to zgrzewał. Jeżeli chodzi o przewody sygnałowe BMS-a, to czerwony idzie do bieguna plusowego pakietu, czarny do bieguna minusowego. Natomiast przewody białe w tym wypadku po kolei lutujemy pomiędzy poszczególnymi sekcjami, uważając, żeby nie pomylić kolejności. Biegun z baterii plusowy lutujemy bezpośrednio do plusa pakietu, natomiast wyjście z baterii, czyli biegun minusowy, lutujemy do BMS-a, do złącza oznaczonego P-, Natomiast minus pakietu jakby prądowy lutujemy do BMS-a, do złącza oznaczonego B-. Przewody od BMS-a mam ułożone. Teraz będę przyklejał izolację. Bo odbierzemy sobie takie odcinki. Spokojnie pasuje do przyciętej obudowy.